Χαίρετε, witajcie! Z tej strony Żaneta z kanału Powiedz to po grecku. W dzisiejszym filmie chcę Wam opowiedzieć o kilku ciekawostkach dotyczących greckiej ulicy. O tym, jak jeżdżą Grecy, jak zachowują się piesi. Będzie też o pomarańczach, o taksówkach, o rozkładzie jazdy komunikacji miejskiej oraz o pewnym przepisie, który jest zupełnie odwrotny niż w każdym innym kraju. Jeśli taki temat Was interesuje, to zapraszam do oglądania. Zacznijmy od wszechobecnych motorów. Greccy kierowcy, kierowcy samochodów, oprócz tego, że jadąc ulicą muszą uważać na światła i na inne samochody oraz na pieszych, muszą też uważać na motory. Kierowcy motorów najczęściej nie ubierają kasków, nie stosują się do przepisów, przejeżdżają na czerwonym świetle, gdzie im się podoba, oraz nie trzymają się jednego pasa. Więc w trakcie jazdy po prostu jadą sobie między samochodami, jak im się podoba, tam akurat gdzie się zmieszczą. Niestety jest to bardzo problematyczne dla ruchu drogowego, ponieważ no, kierowca samochodu nie może przewidzieć, czy akurat z lewej czy z prawej strony nie wyskoczy mu jakiś motorek. Często doprowadza to niestety do wypadków. Kierowcy motorów również mają taki zwyczaj, że na czerwonym świetle przeciskają się między samochodami, żeby dotrzeć jak najbliżej przejścia dla pieszych, po to, żeby na zielonym świetle ruszyć jak najszybciej. Widzicie więc, że na ulicach nie panuje zupełnie zasada siga siga. Tam panuje zasada szybko, szybko. Kierowcy są bardzo niecierpliwi i zawsze im się śpieszy. Przejścia dla pieszych. W Grecji spotkamy się z dwoma rodzajami przejść dla pieszych. Przejścia dla pieszych ze światłami i przejścia bez świateł. W Grecji respektowane są tylko przejścia ze światłami. Kierowcy jakby zupełnie nie zauważają, ignorują, nie wiem, nie widzą przejść, na których nie ma świateł. Dlatego też piesi nauczyli się, że na takich przejściach przechodzi się ryzykując własne życie. Ogólna zasada na greckich ulicach jest taka, że pierwszeństwo ma samochód. Uchwyciłam akurat fragment na jednym z głównych placów Aten, na placu Omonia, gdzie jest takie przejście bez świateł i zobaczcie, jak piesi naprawdę szybko przebiegają przez ulicę, żeby nic ich nie przejechało. Nawet na przejściach ze światłami piesi muszą być bardzo ostrożni, ponieważ, tak jak już powiedziałam, motorki przejeżdżają nawet na czerwonym świetle więc nie zważają na pieszych i no, piesi zawsze muszą odczekać jakieś kilka sekund, jak już się zapali zielone światło, po to, żeby być pewnym, że na pewno nic ich nie przejedzie. Oczywiście piesi też nie są bez winy, bo często sami przechodzą na czerwonym świetle, przebiegają przez ulicę czy chodzą między samochodami oraz często chodzą ulicą zamiast chodnikiem. A dlaczego wolą iść ulicą niż chodnikiem? Ano dlatego, że ateńskie chodniki są w bardzo opłakanym stanie. Wypowiadam się tutaj tylko na temat Aten, ponieważ wiem, jak tutaj się mieszka, jak tutaj jest. Nie wiem, czy tak jest w całej Grecji. Może gdzieś jest lepiej. W Atenach <laughs> natomiast chodniki mają bardzo często połamane płytki, wyrastają na nich drzewa, stawiane są słupy. Są one też bardzo wąskie, więc idąc takim chodnikiem, po prostu bardzo często musimy zejść na ulicę, żeby w ogóle gdzieś przejść. Nie mówię już tutaj o tym, jak takim chodnikiem ma iść matka z wózkiem, czy osoba jeżdżąca na wózku. Mówię to z doświadczenia, bo ja akurat chodzę z wózkiem, z małym dzieckiem, więc po tych chodnikach bardzo ciężko się chodzi. Oczywiście istnieją też chodniki ładne, szerokie, zadbane. Takie znajdziecie w centrum Aten, na przykład naprzeciwko Parlamentu Greckiego. I takie chodniki najczęściej są w miejscach, gdzie przechodzą, gdzie przechadzają się turyści. Takie luksusy no niestety nie są dla mieszkańców. Jak już wspomniałam, na chodnikach często wyrastają drzewa. Często tymi drzewami są drzewka pomarańczowe, które nazywają się nerandzia. Nerandzia to jest gorzka pomarańcza, która jest niejadalna. Turyści bardzo często o tym nie wiedzą i często sięgają po owoce tego drzewa, żeby je spróbować. No a po spróbowaniu zaraz je wyplują, <laughs> dlatego że te owoce są gorzkie, kwaśne i cierpkie. One są niejadalne, one mają tylko charakter dekoracyjny. Zostały zasadzone po to, żeby mieć właśnie funkcję dekoracyjną, żeby ładnie wyglądały na ulicach Aten, ale również dlatego, że te owoce bardzo ściągają czy wchłaniają dwutlenek węgla, więc oczyszczają tym samym powietrze. A do tego są bardzo niewymagającymi drzewami, nie trzeba ich często podlewać, one jakby same o siebie dbają. Podobno w Atenach rośnie takich drzewek aż trzydzieści pięć tysięcy. A teraz ciekawostka językowa. Jak już wspomniałam, gorzka pomarańcza, drzewo gorzkiej pomarańczy nazywa się nerandzia. Natomiast owoce tego drzewa, czyli gorzkie pomarańcze, w liczbie mnogiej nazywają się nerandzia. Posłuchajcie. Nerandzia, nerandzia.
Czy słyszycie jakąś różnicę w wymowie? Tak, te dwa wyrazy brzmią prawie tak samo, mają jedynie zmieniony akcent. O tym, dlaczego akcent w języku greckim jest ważny, mówiłam już w innym filmie i podlinkuję go Wam w opisie. Stacje benzynowe. Ze stacjami benzynowymi związane są dwie ciekawostki. Pierwsza to taka, że bardzo często stacje benzynowe w Atenach em, znajdują się tuż pod balkonami mieszkań, więc są one wybudowane w tym samym budynku, w którym znajdują się mieszkania i mieszkają ludzie. E, więc wychodzisz sobie na balkon, patrzysz w dół, a tam tankuje jakiś samochód. E, niestety nie jest to jakby najbezpieczniejsze rozwiązanie, ale mm, no, że tak powiem, praktyczne, e, dlatego że gdyby nie to, to tych stacji <laughs> benzynowych byłoby bardzo mało w Atenach. Oczywiście zdarzają się takie, które są z dala od budynków mieszkalnych, ale one są po prostu nieliczne. Druga ciekawostka związana jest z tankowaniem. Na każdej stacji benzynowej znajduje się pracownik, który tankuje za nas. Nie trzeba wysiadać z samochodu, my tylko mówimy pracownikowi, tej osobie, ile chcemy zatankować, dajemy jej pieniądze i ona za nas tankuje, więc bez wysiadania z samochodu mamy zatankowany samochód. Daktilios. Daktilios oznacza pierścień. Jest to przepis, który reguluje ruch kołowy w centrum Aten. Mówi on o tym, że w dni, parzyste, w dni parzyste do centrum Aten mogą wjechać samochody, których numery rejestracyjne kończą się na cyfrę parzystą. Natomiast w dni, w dni nieparzyste mogą wjechać samochody, których numery rejestracyjne kończą się na cyfrę nieparzystą. Więc na przykład pierwszego dnia miesiąca do centrum mogą wjechać samochody, które kończą się na numer, na cyfrę jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć. Natomiast drugiego dnia miesiąca mogą wjechać samochody z końcówką dwa, cztery, sześć, osiem i zero. Przepis ten został wprowadzony w latach osiemdziesiątych po to, żeby zapobiec korkom w centrum Aten. I o dziwo, tak jak Grecy się rzadko stosują ogólnie do przepisów drogowych, tak do tego przepisu się naprawdę stosują. I dzięki temu w centrum rzadko są korki. Druga sprawa jest jeszcze taka, że być może stosują się do tego przepisu dlatego, że kiedy pojadą do centrum samochodem, to później nie mają gdzie zaparkować. W centrum jest niestety bardzo duży problem z parkowaniem. Nie ma po prostu miejsc parkingowych. Przepis ten nie ma zastosowania do samochodów na tablicach zagranicznych lub samochodów z wypożyczalni, więc turyści mogą jeździć do centrum swobodnie, bez ograniczeń.
A strefę pierścienia rozpoznacie po tym znaku. W Atenach wszystkie taksówki są koloru żółtego i dzięki temu są bardzo łatwo rozpoznawalne. Taksówkę można złapać z ulicy, wyciągając rękę, albo pójść na postój taksówek. Postój taksówek nazywa się piazza. Taksówkę można też wezwać przez aplikację Ubera lub FreeNow. Uber działa na innych zasadach niż w innych krajach, czyli wzywając Ubera nie wzywamy prywatnego samochodu, tylko właśnie przyjedzie po nas żółta taksówka. Ostatnio ta aplikacja Ubera nie działa jakoś bardzo dobrze, często są anulowane przyjazdy albo jest bardzo duży, długi czas oczekiwania na taksówkę. Dlatego ja bardzo polecam drugą aplikację, FreeNow, pomimo że tam jest dopłata euro dwadzieścia za każdy przejazd, ale tam nie zdarzyło mi się nigdy, żeby przejazd był anulowany albo nie czekałam dłużej niż pięć minut. Także to jest naprawdę bardzo dobra aplikacja. Jeszcze w ramach ciekawostki powiem Wam, że w innych miastach greckich taksówki mają inne kolory. Na przykład w Salonikach są niebieskie, w Lamii są czerwone, a na wyspach najczęściej są szare. Przystanki autobusowe i trolejbusowe, które mogą wyglądać tak albo tak, nie mają rozkładów jazdy. Kilka lat temu zaczęto wprowadzać takie tablice informacyjne, na których wyświetla się w czasie rzeczywistym informacja, za ile przyjedzie dany autobus lub trolejbus, ale tych tablic nie ma na wszystkich przystankach. Więc idąc na przystanek autobusowy, musicie się liczyć z tym, że autobus przyjedzie wtedy, kiedy przyjedzie. Grecy uwielbiają światła awaryjne i używają ich nagminnie. Używają ich wtedy, kiedy chcą się zatrzymać i wyskoczyć do kiosku po papierosy, czy kupić kawę, czy wtedy, kiedy nie ma miejsca do zaparkowania, a muszą koniecznie gdzieś wyskoczyć, żeby załatwić jakąś sprawę. Także na ulicach Aten zobaczycie bardzo dużo samochodów na światłach awaryjnych. A najczęściej światła awaryjne używane są do parkowania, czyli wtedy, kiedy szukamy miejsca parkingowego, włączamy światła awaryjne i to jest znak dla samochodów za nami, że szukamy parkingu. Oraz może to być też znak, że po prostu parkujemy, znaleźliśmy miejsce i parkujemy. Oczywiście nie jest to użycie zgodne z przepisami, bo podczas parkowania powinniśmy włączyć kierunkowskaz, ale ogólna, ogólnie jakby przyjęte i stosowane jest właśnie włączanie świateł awaryjnych. I tutaj nawet uchwyciłam jakiegoś kierowcę parkującego, nie dość, że na światłach awaryjnych, to jeszcze na przejściu dla pieszych.
I ostatnia ciekawostka z greckiej ulicy to pierwszeństwo na rondzie. W całej Europie zasada jest taka, że ten, kto jest na rondzie, ma pierwszeństwo, czyli samochód wjeżdżający musi się zatrzymać, zobaczyć, czy może wjechać i dopiero wtedy wjedzie. W Grecji ta zasada jest zupełnie odwrotna. Ten, kto wjeżdża na rondo, ma pierwszeństwo, a osoba, która, czy samochód, który już znajduje się na rondzie, musi się zatrzymać, żeby puścić samochód wjeżdżający. Działa tutaj po prostu zasada pierwszeństwa z prawej strony. Na niektórych rondach zaczęły pojawiać się znaki stop dla osoby, dla samochodu wjeżdżającego, natomiast powoduje to dużo więcej <laughs> komplikacji niż pomocy, dlatego że Grecy są przyzwyczajeni do tego, że właśnie osoba czy samochód wjeżdżający ma pierwszeństwo. Grecja planuje zmienić ten przepis, żeby dostosować się do przepisów europejskich, ale czy im się to uda i kiedy, to pożyjemy, zobaczymy. I to już wszystko w tym temacie, co przygotowałam dla Was. Oczywiście takich ciekawostek jest jeszcze bardzo dużo i być może kiedyś przygotuję drugą część tego filmu. Jestem ciekawa, czy Wy macie jakieś doświadczenie w tym temacie, czy jeździliście po Grecji, czy jest coś, co Was zaskoczyło, czy macie jakieś spostrzeżenia, jakieś ciekawe, dostrzegliście jakieś ciekawe zjawiska na ateńskich ulicach. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, więc zapraszam Was do pisania komentarzy pod tym filmem. Tymczasem ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Jasas! Cześć!